Odbieranie i wysyłanie wiadomości e-mail. Wysyłanie wiadomości e-mail. Aby odbierać i wysyłać wiadomości e-mail, musisz posiadać odpowiednio skonfigurowane konta poczty e-mail w telefonie. Aby to zrobić, skorzystaj z rozdziału Konfiguracja poczty e-mail. Dotknij ikonę Poczta znajdującą się na ekranie głównym. Aby utworzyć nową wiadomość e-mail, dotknij ikonę plus znajdującą się w górnej części ekranu. W polu Do wpisz adres e-mail odbiorcy. W polu tekstowym Temat wpisz temat wiadomości. W polu tekstowym Wiadomość wpisz treść wiadomości. Aby dodać załącznik, dotknij przycisk Załącz. Z listy wybierz rodzaj elementu, który chcesz dodać jako załącznik. Dotknij na przykład Obraz, a następnie wybierz album, w naszym przypadku Galeria, wszystkie zdjęcia. Wybierz i dotknij zdjęcie, które chcesz dodać jako załącznik. Dotknij Dalej. Aby wysłać wiadomość, dotknij Wyślij. Wiadomość została wysłana. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Home.